<clears throat> Witam was. Y, to jest czwarty odcinek nowej serii, w skrócie pierwszy, tylko czwarty, bo nie chciałem się robić nowa, żeby to było tak, no już. Znajdujemy się, pamiętacie, w podwodnej kopule naszej. Ja te kopuły będę całą sieć tych kopuł rozbudowywał. Jak już pamiętacie, muszę zdjąć kombinezon. Nie zamierzam się na razie. O, znaczy, dzisiaj jak będzie dzień, idziemy spać, idziemy po nasze stare rzeczy. Czyli to, co zostało w tamtej bazie. Ten, ten dom, który mi się swajczył po wybuchu bomby. Właśnie potwory, żeby nie było. Na hardzie będziemy grali, bo w końcu bomba wybuchła. Weźmiemy to, co niepotrzebne. Tak, drewna nie będzie nam brakowało, to na pewno. Tak, przez te moje tekstur paki pewnie się dziwicie, czemu tu y, drewno, czemu ta wełna jest tak y, uszkodzona. Patrzcie. No kurka, tak dużo tego tej. Będziemy musieli zrobić niedługo farmę kurczaków. A na pewno nie na dworze. Tak, to, to sobie weźmiemy. To sobie weźmiemy i to wam pokażę. Mamy czarną wełnę, ale jak mamy czarną wełnę, to mam białą wełnę. Tak samo mam z tymi połówkami, jedynie z łóżkiem takim mam, łóżko mam. Po prostu te kolorowych wełn nie mam, muszę wyłączać, wyłączać mody, wgrywać je jeszcze raz. I muszę ten... Muszę wchodzić na grę, która nie ma modów, co czasami jest niemożliwe. Przeszukujemy. Kombinezon. Coś sprawdzę. Nie. Idzie tylko zabawa. To idziemy. Aha, dobra. Przepraszam, co ja robię? Kombinezon musi zostać, nie?
No ale dzisiaj jestem tak zbytnio nieogarnięty. No ale co tam, bomba wybuchła, pod wodą jesteśmy. Dzień jest. Można iść. Zwierzęta to nie mają prawa. Tak, chyba ten, kto ten czytał, wie, że za, za tak mniej więcej dwa, dwa, trzy tygodnie wyjdzie wersja jeden cztery. Wersja Minecrafta, nowa aktualizacja wyjdzie. A w tej aktualizacji będzie bardzo nowych dużo rzeczy, a między innymi wilki, którymi będzie można się oswoić. Ale nie wiem, jak ja to zrobię, ponieważ sami widzicie, co tu się stało. Chyba, albo mam taki jeden pomysł, żeby znaleźć dół, płaski teren, ale nad wodą. Tak właśnie na lądzie i taką też kopułę zbudować. To też jest dosyć dobry pomysł. Jak będziemy mieli wystarczająco szkła, to podejmiemy się tego pomysłu. Zbudujemy w starym miejscu, tam gdzie był domek. Tylko no nie dokładnie w tym samym miejscu, bo ten domek w końcu będzie trzeba odbudować, nie? Widzicie to, co zostało z mojej chaty. <laughs> Kopalnia ciągle jest. Nawet drewno zostało jakieś pobierane. To chyba jedno, to, to drewienko chyba mi się dało uratować. Tam to zostawimy i co tu mamy? Piasek, no to dobra, niech będzie. Piasek, piasek, coś jest piasku, nie, piasku dużo nie wydobywałem, ale dobra, sobie ten piasek. Pochodnie, to razie zostawiamy jako ziemia. I jeszcze to. Wszystko skażone, trzeba ubrać. Dobra, wełnę to dobra, wszystko powiedzmy. Piasek też w końcu może się do dorównania terenu przydać później. W tym odcinku... Hmm, co w tym odcinku? Kurde. Ty, pierwszy raz zauważyłem, że może... Hmm. Żal, żal. Dobra. No, piasek. Nie wiem, czy poza ten piasek biorę. Sądzę, że do czegoś się może w końcu przydać, nie? Dzisiaj poszukamy terenu. Przygotujemy sobie małą farmę na...
Na ten, na filmiki między innymi, które będą w nowym update'cie. Chociaż nie wiem. Pamiętajmy, że nie mam doświadczenia w końcu żołnierz jesteśmy. No dobra, bez, bez, bez jaj, nie? Dobra. W skrócie byłoby trzeba w końcu się wybrać, poszukać czegoś nowego. Chociaż ja bym zbytnio się nie chciał oddalać. Fajna kopuła, dobra, oczywiście. Fajna kopuła wygląda stąd. Czy ona mogłaby być większa oczywiście, kurka. Ale po prostu okazało się, że jestem zbyt blisko i już też na le musiałem lekko skracać z tamtej strony w górę. Jak widzicie, no dobra, włączę się. Tak. Tam jest bardzo duży ocean. Tu wcale nie jest taki duży. Tu jest, dobra, teraz idziemy. I on jest dosyć duży. Dobra, ja sobie wyłączę. To jest ten. Widzicie? Duże. To jest głębokie. Tam jest, tak, tam jest, tam jest taka, taka mała wysepka. Dobra, widzimy trochę kaktusów. Robimy sobie szybko surowce i zaczniemy zbierać piasek. Znaczy nie wiem, czy mam zanudzać, bo zbieranie piasku. A piszcie w komentarzach, czy mam robić cięcia, czy po prostu zbierać na waszym widoku. No. Tak, to jest mod taki, że można z kaktusów robić surowce, materiały. Przydatny, jak ktoś się zrespawnuje na pustyni, dookoła widzi same kaktusy. Chociaż to nie. Ja to sobie zrobię później. Nie chcę z tym się nudzać, dobra, sobie. Zróbmy to, co mamy zrobić w tym odcinku. Tak jakbym musiał właśnie... Tu postawimy naszą nową kopułę. Ja to sobie później wyrównam. Tak, wszystkie surowce, które używałem do budowy tego wszystkiego tutaj, tam. I generalnie dużo kilofów miałem, wszystkie złoto, dużo złota nie miałem, chociaż trochę wziąłem złota. W końcu trochę było mi potrzebne. Yy, No. Te wszystkie kamienioło, kilofy diamentowe i tak dalej itd, bo kurczę, musiałem dużo tutaj kopać. Jak widzicie tutaj to mniej więcej, tu jak widzicie tą, tą ciemniejszą, to ja mniej więcej do tej kreski musiałem wyrównać jeszcze głębiej. To było dosyć płytko. Tam miałem małą bazę postojową. Takich kopuł będzie dużo. Równo się zastanawiam, co robić z tym mózgiem. Ale zobaczymy jeden trik. No, zobaczymy, czy nam się uda. Bo ten nam się kończy, ten nam się kończy szybciej, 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 szybciej. Uff, udało się, dobra. Yy, nie wiem, jak się słychać. Sprawdzałem jakąś, przez jakąś chwilę. Było w miarę dobrze, nie wiem, jak jest teraz. Może, może po prostu mówię za cicho, nie wiem. Sprawdzę później, nie chcę mi się nagrywać. Tak, potem jak wszystko to wyłożę, sprawdzę, ile mam jeszcze czasu. Yy, I zobaczymy jedną rzecz. O, no, drzwi ma tam coś, szybko zobaczyłem. I zrobimy małe miejsce na przetapialnię. Będę szybciej, bo mam. Yy, szybciej, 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 szybciej. Yy, tutaj, dobra. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, dobra, to, to, kurka. Dobra. Na chwilę nas zabeję. No, mamy wyjście. Shit. Uuu. Nie, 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 nie. Dobra. Jak się obawiałem, zacięły mi się klawisze, nic nie można zrobić. No. Przeżyjemy. Wirus się nie dostał, nie?
Co można zrobić? Mam zrobić tak, cięcie i zaraz wracam. Yy, witam was znów po przerwie. Trochę mi to zajęło, wydobywałem przez ten czas. Trochę tego. Dobra. Yy, postanowiłem to zbudować w tym miejscu, czyli no, wykuć ten róg. A coś tam z narzędzi mam, zostało mi jeszcze. No i łopata. Dobra. Idziemy. Mhm. Ciasno sobie zrobiłem. No, ale wolę zrobiłem jeśli. No kurczę. Kurczak. Wypitalaj mi stąd. Może ty mnie lubisz i znaczy, że ja cię lubię. Dobra. Tu, ale lak. Blok. No kurwy, pierniczać mi stąd. On nam jak kura. O kur... Dobra, reszta odcinka w drugim odcinku. Żegnam was.